Juliusz Słowacki W pamiętniku Zofii Bobrówny Niechaj mnie Zośka o wiersze nie prosi, Bo kiedy Zośka do ojczyzny wróci, To każdy kwiatek powie wiersze Zosi, Każda jej gwiazdka piosenkę zanuci. Nim kwiat przekwitnie, Nim gwiazdeczka zleci, słuchaj, bo to są najlepsi poeci. Gwiazdy błękitne, kwiateczki czerwone, będą ci całe poemata składać. Ja bym to samo powiedział, co one, bo ja się od nich nauczyłem gadać. Bo tam, gdzie ikwy srebrne fale płyną, byłem ja niegdyś jak Zośka, dzieciną. Dzisiaj daleko pojechałem w gości. I dalej mię los nieszczęśliwy goni. Przywieź mi, Zośko, od tych gwiazd światłości. Przywieź mi, Zośko, z tamtych kwiatów woni, bo mi zaprawdę odmłodnieć potrzeba. Wróć mi więc z kraju taką, jakby z nieba. Czytał oczywiście tata Mariusz, czy nie Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.